Cześć, witam Cię w moim podcaście. Dzisiaj opowiem o roli lokalnej przekazywanej ze strony ClearPassa do przełącznika. Więc jest to mechanizm, który jest takim podstawowym sposobem wymyślonym na początku tej koncepcji ról w Arubie i pozwala przekazywać w sposób łatwy tą informację pojedynczą w zasadzie o nazwie roli. Natomiast z drugiej strony trzeba skonfigurować tą rolę gdzieś na urządzeniu. Ja w moim przykładzie pokazywałem to na przełączniku, ale tak samo to działa na access poincie czy na kontrolerze. Idea jest taka, że budując swoją politykę przy dostępie osiemset dwa jeden X na ClearPassie używamy relatywnie prostych atrybutów, które wysyłamy ze strony ClearPassa do urządzenia. Warunek jest taki, że na urządzeniu nazwa tej roli i ewentualnie parametry typu V LAN, czy tagowany V LAN, czy polityka Q O S, czy access lista musi być już podpięta. Więc najczęściej łączę te dwie funkcjonalności z grupowym zarządzaniem ze strony jakiejś platformy do zarządzania, typowo Airwave'a lub innej, jeżeli ktoś używa, na przykład Aruba Centrala czy teraz Aruba Central On-Premise. I teraz, jeżeli masz skonfigurowane w całej sieci zestandaryzowany sposób tej przypisania tej roli, nawet jeżeli różne V LANy są w różnych budynkach, w różnych lokalizacjach, no to masz ułatwione zadanie, bo ze strony ClearPassa wysyłasz tylko informację o nazwie roli, a całą resztę masz przypisaną gdzie indziej. To jest duże ułatwienie, jeżeli tego typu aspekt Cię interesuje. Z drugiej strony musisz mieć tą samą nazwę wpisaną na ClearPassie. I robisz to w ten sposób, że wchodzisz w profil enforcementu, tam wpisujesz po prostu w stringu dla tej, tego atrybutu Aruba User Role, wpisujesz nazwę roli i to jest tyle. Nic więcej się przy tworzeniu atrybutu, który wysyłasz, czy tej, tego profilu, który wysyłasz z ClearPassa, się nie robi. Więcej, jeżeli chodzi o przypisanie, to potem jest tylko kwestia przypisania odpowiedniej reguły, która wywoła ten profil i to się tworzy w polityce. Jeżeli masz te rzeczy stworzone, to w zasadzie na koniec, żeby zaczął ten ClearPass działać funkcjonalnie, potrzebujesz jeszcze tylko stworzyć serwis, który będzie odpowiedzialny za klasyfikowanie zapytań, które przychodzą do ClearPassa. Jeżeli odpowiednio to wszystko skonfigurujesz, no to ClearPass odpowie właściwym profilem. I ta idea jest w zasadzie do tego sprowadzona. Można dodać pewne jeszcze ograniczenia bezpieczeństwa na zasadzie, które urządzenie może się z ClearPassem komunikować, ale co do zasady wysyłania atrybutów w postaci vendor specific, czyli w tym przypadku specyficzny to jest atrybut Aruby, to to jest wszystko, co musi być skonfigurowane. Jeżeli chodzi o stronę przełącznika, to na przełączniku musisz mieć, jak już wspomniałem, skonfigurowaną tą rolę.
Co więcej, <clears throat> potrzebujesz mieć włączone role i obsługę tych ról na przełączniku. Czyli jeżeli chcesz w ten sposób sterować z Radiusa przełącznikiem, no to trzeba po prostu włączyć tą rolę na przełączniku. Jeżeli jesteś ciekaw, jak to konkretnie zrobić, no to zapraszam Cię do instrukcji wideo. Ewentualnie, jeżeli chcesz tylko użyć poleceń, które ja tam wykorzystuję, to możesz wejść na bloga do odpowiedniego artykułu i tam znaleźć sobie, przekopiować te polecenia. Więc sytuacja z punktu widzenia koncepcji jest dość prosta, wystarczy ją tylko zaimplementować i bardzo dobrze, bo sam, sama konstrukcja logiki, co przez co ma być uwierzytelnienie, już jest wystarczająco skomplikowana, żeby nie trzeba było tego dodatkowo komplikować jeszcze narzędziem w postaci mnożenia ilości atrybutów, które wysyłamy ze strony Radiusa. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję Ci za uwagę i do usłyszenia już za tydzień.